Dzień dobry, Sensanim.
Witam.
Ostatnio rozmawialiśmy ogólnie o buddyzmie zen, o tym, czym się wyróżnia od innych ścieżek i religii, które istnieją. A czy mógłbyś, Sensanim, wytłumaczyć i tak przedstawić, scharakteryzować, czym się wyróżnia buddyzm zen?
<clears throat> Tak, no zen oczywiście wywodzi się z tradycji buddyjskiej. Generalnie ma swój korzeń w naukach Buddy, ale w zen istnieje również bardzo ważny symbol czy postać, do której szczególnie nawiązuje tradycja zen, to jest postać Bodhidharmy, który przybył z Indii w VI wieku naszej ery do Chin i tam ustanowił tą szczególną tradycję, którą właśnie nazywamy zen. I jemu przypisuje się słowa, które w jakiś sposób definiują ten zen, określają jego najważniejsze punkty i brzmią one tak: niezależny od słów i liter, specjalny przekaz poza pismami, poza sutrami, wskazywanie wprost w umysł, wgląd w swą zasadniczą naturę i osiągnięcie stanu Buddy. Więc to jest bardzo ważne. Niezależny od słów i liter, specjalny przekaz poza sutrami. Więc sutry pisma <clears throat> to jest ta część buddyzmu, którą przypisuje się samemu Buddzie, albo które powstały w oparciu jakby o jego nauczanie. I generalnie można powiedzieć, że buddyzm bardzo mocno, jakby generalnie buddyzm jako cały ruch, cała ta religia czy tradycja duchowa opiera się na nauczaniu Buddy. Natomiast zen opiera się na tym, nie tak mocno o naukę Buddy, ale opiera się o to, na czym oparł się sam Budda. Ponieważ <clears throat> zanim Budda zaczął głosić swoje nauczanie, praktykował intensywnie, podążając jakby za tym wielkim pytaniem, które można powiedzieć jest fundamentalne dla poszukującej na ścieżce duchowej istoty, czym jestem? A więc nie opierał się, Budda nie studiował buddyzmu, Budda studiował własny umysł. I te studia nad własnym umysłem zaprowadziły go ostatecznie pod to drzewo Bodhi, pod którym spędził długi czas, praktykując głęboko. I pewnego dnia zapaliło się w nim to wewnętrzne światło i to wewnętrzne światło połączyło się, jakby można powiedzieć, ze światłem gwiazdy, która pojawiła się w tym momencie na niebie, czy w którą dostrzegł w tym momencie na niebie, i zakrzyknął: ach, jak wspaniale, wszystkie istoty posiadają już doskonałą, wrodzoną mądrość, posiadają coś, co możemy nazwać naturą Buddy. A więc ponieważ wszystkie są już doskonałe i kompletne, muszą jedynie to rozpoznać.
I tym samym ustanowił, można powiedzieć, jakby taki fundament tej praktyki, niezależnie od nauki, która z tego się później rozwinęła. Istotą jego wysiłku duchowego, treningu duchowego była medytacja. I zen dokładnie oznacza właśnie medytację, czyli nie poleganie na słowach, ale poleganie przede wszystkim na własnym umyśle. Jakby ta nauka została, ten aspekt nauczania Buddy został szczególnie mocno jakby rozwinięty właśnie w tradycji zen, której początek dał właśnie Bodhidharma. A więc zen oznacza, że nie studiujemy tak mocno nauki Buddy, która oczywiście jest bardzo ważna i do której się jakby odnosimy cały czas, natomiast ponad wszystko studiujemy własny umysł. Dlatego zen <clears throat> w centrum jakby swojego nauczania stawia jakby praktykę medytacyjną i wgląd, który się rodzi właśnie poprzez ten medytacyjny trening. Okay. Dlatego nauczanie Buddy zostało w jakimś sensie może nie tyle zmarginalizowane, ale równie ważne stało się nauczanie mistrzów zen. Mistrzowie zen wskazywali bezpośrednio na umysł. Gdy do <clears throat> Bodhidharmy przybył jego <clears throat> pierwszy uczeń, Huike, przyszedł z wielkim pytaniem i zapytał go: mistrzu, nie mogę uspokoić swojego umysłu. Czy możesz pomóc mi uspokoić mój umysł? Wtedy Bodhidharma zapytał go: a więc przynieś mi swój umysł, wtedy go uspokoję. Huike odpowiedział: nie mogę odnaleźć swojego umysłu, a więc już uczyniłem go spokojnym. Okay? To była odpowiedź Bodhidharmy. Więc to jest jakby nauczanie zen, zamiast wyjaśniać kolejne etapy, które tak bardzo mocno, jakby głęboko studiuje się w nauczaniu Buddy, bezpośrednio wskazuje w umysł. Bezpośrednio wskazuje w umysł. Inny przykład. <clears throat> Mnich Hecho zapytał mistrza Zen Pop-Ana: mistrzu, co to jest Budda? Wtedy ten po prostu zapytał go: Hecho! Ten odpowiedział: tak, to jest Budda. I to jest właśnie to nauczanie zen. Nauczanie zen nie wyjaśnia zbyt wiele, ale kładzie nacisk na medytacyjny trening i później próbuje uderzyć w ten oczyszczony już gotowy umysł po to, żeby otworzyć go i wydobyć z niego jakby tą istotną esencję, zwaną naturą Buddy. A więc z jednej strony buddyzm, z jednej strony zen wywodzi się historycznie z tradycji buddyjskiej, ale nie historycznie, można powiedzieć, zawiera esencję doświadczenia, wskazuje na esencję doświadczenia dostępnego każdej ludzkiej istocie.
Okay? Niezależnie od kultury. To dlatego zen zaczął przyciągać uwagę również <clears throat> niektórych duchownych chrześcijańskich i co ostatecznie zaowocowało pewnym ruchem, który możemy nazwać zenem chrześcijańskim. <clears throat> Dał temu początek pewien jezuita żyjący przez wiele lat w Japonii i ćwiczący pod okiem Roshiego Yamady i Enomiya Lassalle, który jakby osiągnął ten wgląd w swoją prawdziwą naturę, ale nie zostawił swoich szat duchownego katolickiego, ale jakby próbował to intuicyjne doświadczenie przenieść jakby na grunt chrześcijaństwa, obudzić poprzez to doświadczenie duchową, kontemplacyjną tradycję chrześcijaństwa. A więc <clears throat> zen, tak jak mówię, on wywodzi się z buddyzmu, ale tak naprawdę może być praktykowany również przez osoby, które niekoniecznie chcą studiować bardzo głęboko doktrynalny buddyzm, ale w sposób intuicyjny jakby dotrzeć do jakiejś esencji, która istnieje w każdej ludzkiej istocie. Okay. <clears throat> Dlatego zen nazywamy nie szkołą doktryny Buddy, ale szkołą umysłu Buddy. W zenie studiujemy przede wszystkim umysł. <clears throat> Zen charakteryzuje się właśnie tym intuicyjnym podejściem. Intuicyjnym podejściem. Tę historię, którą chcę w tej chwili opowiedzieć, nie uznaje się za ostatecznie historyczną, ale ona odgrywa bardzo ważną rolę jakby w charakteryzowaniu i w przekazywaniu tego, o co w zen chodzi. A więc Budda, który wygłasza przez całe swoje życie wiele nauk, pewnego dnia <clears throat> usiadł na miejscu, w którym zwykł siadać, na górze Sępa i po prostu milczał. Wtedy ludzie, którzy słuchali, którzy zgromadzili się, żeby usłyszeć jego nauczanie, no poczuli pewnego rodzaju konsternację, zniecierpliwienie. Cóż takiego się dzieje? Dlaczego Budda dzisiaj niczego nie mówi? Gdzie jest to jego nauczanie, którego wysłuchać tutaj przyszliśmy? Wtedy Budda podniósł leżący u swoich stóp kwiat i uniósł go do góry. Wtedy Mahakashyapa, który był jego najbliższym uczniem i można powiedzieć, że jego duchowa intuicja była jakby już w pełni rozbudzona, uśmiechnął się. Wtedy Budda ten kwiat, uśmiech Mahakashyapy i ich spojrzenia jakby spotkały się. I Budda powiedział: moją najgłębszą dharmę przekazuję tobie, Mahakashyapo. To jest bardzo słynna historia, która pokazuje właśnie to intuicyjne uderzanie umysłu ucznia. Gdy umysł jest przygotowany już poprzez odpowiedni trening medytacyjny, wtedy czasem wystarczy jeden gest, wystarczy spojrzenie, wystarczy być może okrzyk, po to, żeby jego umysł obudził się i naturalnie jakby wszedł w tą esencję umysłu. Kolejna historia jest w pewnym sensie kontynuacją tego, o czym powiedziałem przed chwilą. Więc Ananda był bardzo bliskim uczniem Buddy, tak jak Mahakashyapa. Mówi się, że Ananda rozumiał doskonale słowa Buddy, ale Mahakashyapa doskonale osiągnął umysł Buddy. Więc po odejściu Buddy spotkali się i Ananda, który wciąż nie rozumiał, dlaczego Mahakashyapa został tym specjalnym spadkobiercą nauki Buddy, jego przesłania Buddy, zapytał Mahakashyapę: Mahakashyapo, cóż takiego czczony przez świat, czyli Budda, przekazał ci poza brokatową szatą i miską? Wtedy Mahakashyapa zamilkł na chwilę, spojrzał głęboko w oczy Anandy i zakrzyknął: Anando! Wtedy ten odpowiedział: tak! Mahakashyapa na to powiedział: możesz złamać już maszt, który stoi przed bramą. A więc o co chodzi z tym masztem? Maszt zawsze wznoszono, gdy odbywała się, znaczy maszt już stał, ale flagę wciągano na ten maszt, gdy odbywała się jakaś bardzo ważna debata. Wtedy wszyscy wokół wiedzieli, że tam odbywa się bardzo ważny dyskurs dharmy, dzieje się coś ważnego. Natomiast co mówi Mahakashyapa? Mahakashyapa, Anando, możesz już złamać ten maszt, który stoi przed bramą. Oznacza to, że żadna wyższa dharma nie może zostać już przekazana. Że to, co miałem ci przekazać, już właśnie się pojawiło. Mahakashyapie oczywiście zajęło to wiele czasu, zanim zrozumiał to przesłanie Mahakashyapy, ale jednocześnie sam ten dialog, w końcu zrozumiał, tak? Ale sam ten dialog pokazuje, w jaki sposób była przekazywana prawda w zen. Więc bardzo ważna rzecz. Przede wszystkim oczyszczenie umysłu, sprowadzenie go do jego pierwotnego spokoju i do jego esencji i następnie uderzenie w ten umysł właściwym gestem, właściwym nauczaniem, właściwą frazą. A więc Mahakashyapo, cóż takiego przekazał ci czczony przez świat? Anando! W tym momencie jego głos uderza umysł Anandy.
I co? W tym momencie może nastąpić właśnie to przebudzenie. Nazywamy to nagłym oświeceniem, prawda? Czy nagłym przebudzeniem. A więc zen jest bardzo intuicyjny. Opieramy się na doktrynie Buddy, korzystamy z niej, odnosimy się do niej, ale jednocześnie zen zbudował własną intuicyjną linię przekazu, bezpośrednią. Bezpośrednie wskazywanie na umysł i obudzenie jego czystej, pierwotnej esencji. Dziękuję bardzo.